Historyjka, którą opowiem, zdarzyła się naprawdę, zdarzyła się w mojej rodzinie, ale ta moja wypowiedź nie ma żadnego charakteru interwencyjnego, ani nawet osobistego. To po prostu taka refleksja o postawach, o zachowaniach, o formach niezbyt godnych pochwały. Otóż moja wnuczka skończyła właśnie szkołę podstawową, ma świadectwo z paskiem, same szóstki, sukcesy sportowe. No i odbyło się uroczyste zakończenie roku, wręczono świadectwa, takie okrągłe gratulacje, no, standardowa celebra w takiej wersji urzędniczej. Trochę odwalona sprawa, no ale tak to bywa. No i potem kilka dni po tym zakończeniu telefon z sekretariatu szkoły do mojego zięcia, prośba o podanie numeru konta bankowego i danych do PIT-u. O co chodzi, pyta? Ano, córka dostała nagrodę dyrektora za najlepsze wyniki w szkole w minionym semestrze. Należy się jej 248 zł. No, trzeba przelać do banku i zgłosić do Urzędu Skarbowego. Takie są przepisy. No, rzecz jasna, radość, duma rodziców, dziadków, krewnych, znajomych. No, kwota, no to właściwie tak nie bardzo wiadomo, do czego ją przyrównać. Może do rachunku za obiad czteroosobowej rodziny w restauracji średniej klasy, no ale przecież czternastolatka nie będzie zapraszała tyle ludzi na obiad. No więc spuśćmy nad 248 złotymi miłosierną kurtynę milczenia. Choć w domu kwotę w duchu skomentowałem mało przychylnie. No, ciekawi mnie tak po ludzku, kto wysokość takiej nagrody ustalił, czy to szkoła, czy miasto, czy może ministerstwo wręcz. Ale tak naprawdę nie chodzi mi o pieniądze, o kwotę, tylko o coś zupełnie innego. O tej nagrodzie nikt, poza rodziną, nikt się nie dowie. Nie ma po niej żadnego śladu w postaci dyplomu, listu gratulacyjnego czy czegoś podobnego. Nic. Dyskretny przelew na konto. Koniec. Na zakończeniu roku nikt się o tym nie zająknął. Ponoć dyrekcji umknął z pamięci ten fakt, a właściwie nie pomyślała o tym. Jak i o kilku innych rzeczach, które należało powiedzieć nie tylko o mojej wnuczce, ale o całej klasie. Bo oni jako pierwsza klasa dobrnęła do końca szkoły, trenując ciężką dyscyplinę sportową. Dobrnęli w okrojonym składzie, ale jednak dobrnęli.
Nie warto było im za to podziękować? Też umknęło. Przekaz motywacyjny no, jest zerowy. Nie wiem, czy to z obawy, że dzieci wyśmieją te 200, nikt o tym publicznie nie powiedział. No to można było nie wspominać o pieniądzach. Ale jakiś pamiątkowy papier, uścisk dłoni dyrekcji, wychowawcy, publiczna pochwała przed frontem. Docenienie pracy, dowód, że się to dostrzega i wyróżnia. I parę zdań. Parę zdań podziękowań za to, że przez 8 lat cała grupa poświęciła mnóstwo godzin nauki i ciężkiego treningu, by stanąć w tym miejscu. No, morał, wniosek żenująco prosty. Jeśli tobie wisi praca i dokonania innych, to im także. Nie każdy, no to może też oczywiste, powinien być dyrektorem, szefem, edukatorem. Niby to wszystko wiemy, ale nam też chyba to zbyt często po prostu umyka.